Cześć, jesteście na kanale Kraina Zabawek, a dzisiaj zobaczycie bohatera Juggernauta z serii Super Hero Mashers od firmy Hasbro. Juggernaut jest pewnego rodzaju mutantem, który posiada swoje zdolności poprzez korzystanie z magicznego klejnotu. Jest bardzo pewny siebie i nie chce dołączyć do grupy mutantów, bo myśli, że jest lepszy od pozostałych. W zestawie oprócz Juggernauta znajdziemy także specjalną dłoń na wymianę, głowę mutanta, a także dwa specjalne akcesoria służące jako broń. Juggernaut ma całą ciemnoczerwoną głowę i małe czarne oczka. Bardzo mocno wyszczerzył swoje zęby, które są całe białe, a jego głowa jest niezwykle ruchoma. Juggernaut ma na sobie swój specjalny czerwony kostium, który jest ozdobiony wieloma srebrnymi kształtami. W pasie ma pewnego rodzaju pomarańczowy marszczony pasek. Spodnie są także ciemnoczerwone, a jedynie buty są w jaśniejszym odcieniu. Jego ręce są bardzo silne, co możemy bardzo dobrze zobaczyć, zwłaszcza z tej perspektywy. Tutaj ma pewnego rodzaju brązową bransoletę, a także specjalne ochronniki na rękę. A na drugiej ręce mamy więcej możliwości, ponieważ możemy nią ruszać za pomocą specjalnego brązowego prętu, który jest z drugiej strony, przez co umożliwimy mu lepszą walkę. Kiedy odwrócimy naszego bohatera, na jego plecach zobaczymy kolejne wypustki. Mamy ich tutaj wszędzie bardzo dużo, przez co możemy tutaj z łatwością wpiąć jego broń, aby był w każdym momencie przygotowany do walki. Możemy też Juggernauta zamienić w mutanta, ponieważ mamy specjalną głowę dla niego i teraz jest ona już znacznie mniejsza. Kolejnym mashupem może być również odczepienie ręki naszego bohatera i zastąpienie jej przez kolejną, całą srebrzystą rękę, która jest otoczona pomarańczową bransoletą. Juggernaut wygląda naprawdę świetnie w swoim nowym kostiumie. Mamy dla niego także wiele specjalnych akcesoriów, którymi jest jego broń i wtedy jest już gotowy, aby rozpocząć walkę ze swoimi przeciwnikami. A jeśli filmik Wam się podobał, zalajkujcie go, a także zasubskrybujcie kanał.